Nam się wydaje, że być powinno, to wtedy będziemy z tego na pewno spijać stratę, szkodę, krzywdę, zepsucie. Nieco archaicznie w użytym słowie, ale bardzo często występuje w biblijnie słowie skażenie. A jeżeli będziemy inwestować w nowe rzeczy, prowadzenie ducha i według prowadzenia ducha, nawet nie, słuchajcie, nawet nieudolnie, nawet nieporadnie, nawet z błędami, ale chodzi o to, bo wyobraźcie sobie, że są na świecie tylko dwa banki, jeżeli jest ich milion, ale są tylko dwa banki. Jeden bank jest dobry, uczciwy, rzetelny, a drugi bank to jest bank złodziejski. Taki powiedzieć parabank to jest i tak super ładne określenie. Powiedzmy, że tak. I jeśli zainwestujesz nawet nieudolnie, słabo, małą sumę, ale zainwestujesz w dobrym banku, to na pewno przyniesie ci to zysk, skutek. A jak nawet nie wiem, jakie miliony zainwestujesz w złym banku, to je wszystkie utracisz. Więc nawet jeśli robimy, ale po Bożej stronie, ufając Panu, dusza moja ufa Panu. Czytaliśmy dzisiaj wstęp. Po prostu zwykła postawa polegania na Bogu. I będą błędy, i nieudaczności, różne inne rzeczy. I takie ktoś spojrzy na to i powie, nawet do takiej dzieci, ale z zaufania Bogu, jak dziecko, to możesz być pewna, możesz być pewien, że będziesz z tego spijać w jakiejś mierze, ale na pewno będzie z tego życie wieczne. Alleluja. Nie może być inaczej. To wszystko zależy od naszego nastawienia, a Bóg już o to się troszczy. Bo pamiętajmy, że sąd Boży już się dzieje, tam się jeszcze gromadzi, ale po tej stronie już się dzieje, ale tylko w zakresie domu Bożego. Nie po to, żeby nas karać, ale po to, żeby nas ratować, żeby nas zmieniać, żeby nam pomagać. No i braterstwo, rzecz ostatnia, na którą chcę dzisiaj króciutko zwrócić uwagę w związku ze sprawami związanymi z sądem, ostatniej zamykająca nasze rozważania na ten temat. Pamiętacie to słynne zdanie, ja chcę je przypomnieć teraz, czy raczej dwa, powiedzmy dwa zdania. W drugim liście do Koryntian zapisane w 5 rozdziale. <clears throat> Dwa ostatnie, no, wiersz 9 i 10. Chciałem powiedzieć dwa ostatnie wiersze, ale to jest po prostu sparagrafowanie <clears throat> tekstu. Dalej jeszcze 5 rozdział się ciągnie i to sporo wierszy. I wiersz 9 i 10 Pismo Święte mówi tutaj tak. Dlatego też dokładamy starań, żeby niezależnie od tego, czy mieszkamy w ciele, czy jesteśmy poza ciałem, znaczy czy żyjemy, czy już odeszliśmy do Pana. Bo to jest sens tego zdania. Jemu się podobać, albowiem my wszyscy musimy. Przypominam, że sąd jest powszechny i nieuchronny, także dla ludu Bożego, także dla Kościoła. To jest inny sąd. Inny sąd, na który rozdawane są nagrody lub nie. Do który wejdziesz z radością i chwałą lub jak przez wstyd, palący ogniem. Ale wejdziesz. Jeśli tylko imię Chrystusa, Duch Chrystusowy jest w tobie, to nie możesz nie wejść.
Według Ewangelii Chrystusowej. Dlatego wszyscy musimy stanąć przed sądem Chrystusowym. To jest właśnie to bema Chrystusowe, sędziego na zawodach sportowych, albo też sędziego, który w ogóle gdzieś tam w wywyższeniu zasiadał, aby każdy odebrał zapłatę za uczynki swoje dokonane w ciele, czy dobre, czy złe. A jest wprost powiedziane o powołanej przez Boga i ustanowionej przez Boga konsekwencji naszego działania. Tak, żeby nikt, ja widzicie, że spotykam takich ludzi. To jest jakieś nieszczęście w Kościele. Niech nikt nas nie będzie takim nieszczęśnikiem. Spotykam takich ludzi, którzy już mają tak nieprawidłowo spaczone myślenie, że myślą, że ze względu na ratunek, który jest w Chrystusie i obowiązującą i górującą nad wszystkim łaskę Bożą, to jest niezależna, jeszcze raz podkreślam, niezależna od naszych uczynków, że to, co robią, przestaje mieć znaczenie. Czy można wpaść w większe nieszczęście, niż zacząć tak o sobie myśleć? W związku z tym, jeśli miłość Boża jest wszechogarniająca i bezdenna, a łaska Boża jest nieskończona, wzięliśmy i mówi o tej krok za krokiem i nie ma końca. Łaskę za łaską, to w takim razie to, co robię i jak postępuję, i jakim jestem człowiekiem, przestaje mieć znaczenie. Jakże szlachetnie niektóre potrafią o tym mówić. Niknie w chwale, w potędze miłości i łaski Chrystusowej. Ależ to brzmi! Jakie kazanie, jaka książka! No wszyscy lecimy za tym, a to jest jedna wielka bzdura. Diabelskie kłamstwo. Tak nie jest. W Kościele tak jest pełnia łaski. Nie ma końca łasce Bożej. Jest kompletność niewyczerpanej Bożej miłości. Nie ma dna. Nie ma możliwości, żeby się gdzieś natknąć na granicę. Ona nie ma granic. Boża miłość. Ale mimo tego pozostaje konsekwencja. Pozostaje sąd Boży. Wszyscy musimy zdać sprawę przed sądem Bożym ze swoich uczynków dokonanych w ciele, czy dobrych, czy złych. A jaka to będzie rodzaj zdania sprawy, jakie będą tego wyniki, to jest zupełnie inna sprawa. To nas w tym momencie akurat całkowicie nie interesuje. Chodzi o to, że nie można spaczyć się w tym kierunku, że skoro jest nieskończoność bezgranicznej Bożej miłości i skoro jest pełnia niewyczerpanej Bożej łaski, to nie przestaje mieć znaczenia to, jak żyjesz. Wręcz odwrotnie. Dopiero nabiera sensu i jakości. Tylko nie jako, zaraz o tym powiem, nie jako metoda uzyskania i podtrzymania zbawienia od Boga, bo tak się nie da, ale jako nowa natura naszego człowieka. Stworzeni w Chrystusie do dobrych uczynków. Słuchajcie, stworzenia nie szermujący, słuchajcie, ja nie walczę o dobre uczynki.
Ja się nad nimi nie męczę, ależ bo jak nie, to koniec. Albo początek końca. <clears throat> To jest przestawienie kolejności. Zupełnie to nie ma sensu. To nie jest życie z Bogiem. Natomiast dbam o nie. W szczególny sposób ich pilnuję, swoich czynów. Nie żeby stracić, albo zawiązać, albo poprawić więź, która łączy mnie z Bogiem, bo ona jest z jego strony z łaski, a z mojej strony czym chwytam łaskę? Przez wiarę. Nie ma innego sposobu. Ale po to, żeby... Bo to nie, <laughs> nawet nie ma po to. Po prostu.